Program Szkolne Mistrzostwa Lechii Gdańsk właśnie jest dla takich dzieci, żeby sprawdzić ich prędkość, sprawność, jak sobie radzą i przekazać im takie ważne informacje, jak to, że sport codzienny jest bardzo ważny dla ich zdrowia, a że jest ważny dodatkowo, będziemy nagradzać dzieci różnymi nagrodami ufundowanymi przez sponsorów. Dziewczynki są w stanie nadążyć za wami?
Nie.
Który z was jest najszybszy? Tak?
Te zajęcia były naprawdę bardzo takie atrakcyjne dla dzieci. Z klas pierwszych, drugich, trzecich nawet pytały się dalej, czy będą dalej takie zawody i naprawdę są chętni do tego. Wszystkie klasy naprawdę chętnie startowały w tych zawodach.
Bardzo fajna współpraca naszej dyrekcji, naszego urzędu wraz z dyrektorami szkół, wszystkich szkół podstawowych oraz zespołów szkół. Widać, że dzieci są bardzo zadowolone i to nas najbardziej cieszy, że coś fajnego się dzieje w naszym mieście.
Lechia rozpoczęła program, którego celem jest przekazanie dzieciom wiedzy o tym, jak ważny sport jest w ich życiu, jak powinny zajmować się troszeczkę czymś innym niż komputerami codziennie ćwicząc. Bawimy się z nimi na specjalnym torze Speed 4, mierzymy ich szybkość, ich sprawność, a dzieci wygrywają fajne nagrody i bawią się z nami od stycznia do czerwca.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy teraz w szkole podstawowej numer 57 i teraz odbywają się zawody Lechii Gdańsk na torze Speed 4. No właśnie, <laughs> tutaj są dzieci, którzy tutaj biegali i proszę powiedzieć, jak relacje.
Relacje bardzo dobre, zwłaszcza z przeciwnikami, nikt się tu nie tłucze.